Powiedzmy, że pierwszego potrzebujemy 100, 200 czy 500 sztuk, co oznacza 2-3 pełne palety. I działa to w ten sposób, że my te 2-3 palety podwozimy do strefy konsolidacji bądź strefy pakowania, gdzie nastąpi właściwa kompletacja. Jest to strategia bardzo efektywna. Oczywiście, zanim się zdecydujemy, czy to powinna być odmiana multi-order pickingu, czyli zbiórki tych zamówień grupowych, czy tego multi-index pickingu, czy batchowania, czy wrzucania falami, czy kombinacji jednego, drugiego i trzeciego, no to musimy sobie oczywiście zrobić analizę, dlatego że to zależy trochę od charakterystyki naszego towaru. Jeżeli mamy relatywnie niewielką ilość indeksów, które rotują, czyli mamy korzystne rozłożenie Pareto, mamy 20 na 80 lub coś w pobliżu i 20% indeksów, które będą wydawane w całym dniu, odpowiadają za 80% ruchu. Idealnie możemy wstawić sobie regał Pick to Light i przewieźć to, ale to już przy towarach małogabarytowych, żebyśmy się rozumieli, bo jest oczywiście PTL do zamontowania również dla palet, natomiast on jest częściej stosowany w takich składach przyantresolowych niż w strefie konsolidacji paletowych. Ale żebyśmy się nie pogubili, to wracamy do tej kompletacji po skumulowanym indeksie, czyli indeks, zbieramy cały indeks na raz, rozwozimy na konsolidację.